Wymiana zamka. Octavia 1 Tour. Zamek otwiera się raz na 5 razy, więc przyszła na niego pora. Rozpoczynamy od zdjęcia boczka. W korbotroniku tak, to się luzuje, dźwignia schodzi. Później sobie zdejmę tą osłonkę głośnika, czy tam atrapę. Ciach. Trzeba zdjąć uchwyt do otwierania. Podważyć jakoś, on się składa z dwóch połówek. O! Teraz jak? O, jakoś tak. Teraz tu są dwie śrubki. Dobra. Torx 15. I po boku są śrubki. Tak, teraz dwie duże Philipsowe za uchwytem. No, już tam zostaną pewnie. No i jeszcze jedna za klamką. Też pasuje Torx 15. O. No to do góry. Trochę się klei do uszczelki. No, śrubki są. Tak. Jakaś gąbka wypadła. I tak. Co jeszcze trzyma? Bo coś trzyma. Aha, śrubka do folii się przyczepiła i trzyma. Co jeszcze? Linka od klamki na haczyk. Pyk. No i to jest nasze. To już na bok. Folię będę musiał przeciąć niestety. A nowej już nie kupię.
Albo ją jakoś odkleję. Po prostu. I później szarą taśmą z powrotem. No i super. No dobra. Wtyczkę odepnę. O. Tak, tu jest ładnie, nic nie jest zielone. Wszystko ładnie błyszczy. No i teraz klamkę trzeba by było. No, tu jest taka gumeczka, której ja się pozbędę. O, i tam w środku jest śrubka i to jest też chyba Torx 15. Do zablokowania klamki. No, więc klamkę wyciągam. Śrubkę. Teraz nie wiem, czy odkręcam, czy wkręcam. Odkręcam. No i klamka już nie wraca tak chętnie. I będzie można wyjąć zaślepkę bębenka. Wyszło. Tak o, to się po prostu wyciąga, żadnego problemu nie ma. Dalej odhaczam linkę z klamki. Klamka uwolniona. Wracamy tu. I dwie śruby Spline M8. One trochę nie chcą. O. Się walnie w klucz, to zawsze lepiej idzie. Pierwsza i druga. No i to powinno być już uwolnione. Na tyle, że ja będę w stanie to wyjąć. Czy tak będzie, to się zaraz okaże. Można jeszcze tę linkę od tego bolca walić. To też wypiąć. Ok. No i teraz nie wiem, co go jeszcze trzyma. Aha, nic go nie trzyma. Nic go nie trzyma, tylko ta linka, kurczę, trzeba ją wyhaczyć. Jakoś sprytnie. Albo ją wyjąć stąd po prostu i wyjąć razem z zamkiem. A o tym myśleć później. To muszę nadjąć, ona się jakoś tam elastycznie odkształci.
Tak, teraz to tędy powinno dać się wyjąć. No i do widzenia. I teraz ten koleżka wychodzi elegancko. No i jest nasz. Jak to stąd wyjąć? Do góry i odhaczyć. To dziś na dół, bo brudne. No i jest zamek. Dobra, nie ma co oglądać, idziemy po nowy. Tak, no nowy trochę ładniejszy. Nie można mu tego odmówić, natomiast trzeba ze starego przełożyć linkę do zewnętrznej klamki. Jest. No i teraz w drugą, o, to odhaczam, odchylam, to tutaj wsuwam. No i jest. Przewodzik od kołka w drzwiach. Cyk, fu, no trochę niedobrze. Złą kolejność przyjąłem, nie trafiłem. Do środka przekręcam. No i to z powrotem do drzwi. Dobra, tu włożony. Czy linkę gdzieś widzę z tej strony? O! Zakliknięta. Nie wyleci. Haczyk od drzwi. Chociaż najwygodniej by było go zapiąć przed włożeniem tego tutaj. Więc ja to sobie trochę poluzuję. Tu i przekręcam. I teraz nie bardzo pamiętam, jak to było, które szło na górze, a które szło na dole. Jak ono było? Muszę zobaczyć na nagraniu. Nie, linka na pewno dołem. Jakby była górą, to było bez sensu. Sprawdziłem na filmie, że linka od klamki była z przodu. To nawet ma trochę sensu. Linkę przewlekę po prostu, co się będę męczył. Tak. Tak i tak. I tak.
Wtyczkę z powrotem. Kliknęła. Jedno w drugie włożyć. Śrubkę wkręcić. No, klamka wskoczyła. Śrubkę do końca. No i się ładnie otwiera. Póki pamiętam, to jeszcze włożę ten gumowy koreczek na śrubkę do blokowania klamki. Tak, teraz tę folię trzeba by było jakoś doprowadzić do porządku. Na razie ja sobie to tak przyłapię jako tako, bo mi tu wieje. No i wystarczy. Więcej nie trzeba. Boczek od góry. Od góry, ale najpierw podłączę klamkę. Jeżeli mi się uda. O, haczyk. No i tam jest taki grzybek, który musi wejść w taki otwór, się na nim oprzeć. Tylko to jest tak krótkie, że ani ja tego nie pokażę, ani ja tego nie widzę. No i teraz od góry, tak żeby ten bolec od zamka wyszedł otworem dla niego dedykowanym. <clears throat> Tylko że to musi być założone za uszczelkę. O, w ten sposób. No, to do dołu. Można zdecydowanie. No i elegancko. To wszystko siedzi. Klamka ciągnie. No i śrubki. No i teraz póki trzymam Torxa 15, to jakoś spróbuję nie zgubić tej śrubki, co idzie za klamkę. Dwie duże śrubki na śrubokręt krzyżakowy. I na koniec zaślepka.
Druga zaślepka. Korba do korbotronika, tylko na razie muszę się upewnić, że szyba jest do góry do końca. I ona ma patrzeć przy szybie do końca do góry. W tę stronę i ma być równolegle do szyby. Więc tak, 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 to nie wypadnie. Zrobione. Zobaczymy, czy się otworzy. Elegancko. Z drugiej strony też pięknie. No i zrobione.